Forum Gryf to apolityczna organizacja, która ma na celu wspieranie rozwoju naszego miasta i województwa. Forum zainicjowało spotkanie z lokalnymi parlamentarzystami, by porozmawiać na temat ważnych dla regionu inwestycji. Spotkanie odbyło się w czwartkowe popołudnie. Przed nim członkowie forum poinformowali o realizacji których projektów zależy im najbardziej.
Są pewne projekty, co do których każdy się zgodzi, że powinny powstać w tym regionie, czy wokół których powinniśmy lobbować przede wszystkim w Warszawie. I takim projektem wydaje nam się jest, i po tej dyskusji, po te, po tej dyskusji to było widoczne, jest wsparcie idei pogłębienia toru wodnego, bez, bez którego to port będzie obumierał. Po drugie, budowa stałego, stałej przeprawy na wysokości Police Święta.
To nie jedyne sektory, które powinniśmy rozwijać. Ważne, by w naszym województwie rozwijał się przemysł, bo to on tworzy najwięcej miejsc pracy. Inwestycje, o których mówi Forum Gryf, przyniosą naszemu miastu duże dochody.
siedemset milionów złotych dopływka gotówki dla nas, dla Szczecina. Podatek dochodowy pięćdziesiąt milionów i w tym wpływ do budżetu miasta dodatkowe pięćdziesiąt, dwadzieścia milionów. Ale to znaczy, że wiadomo, że to kręci gospodarka.
Ważna jest współpraca. Forum Gryf zaznacza, że jest organizacją niezaangażowaną politycznie i zależy im na tym, by współpracowały ze sobą wszystkie środowiska polityczne dla dobra wszystkich mieszkańców naszego miasta.
Mamy jeden przykład, mamy jeden precedens, który tu już zaistniał, mianowicie Akademię Sztuki, wokół której nie było podziałów politycznych, wszystkie siły polityczne się wokół tego zjednoczyły. Więc jeżeli się raz udało, no to spróbujmy kolejny raz, żeby się to udało.
Forum na najbliższy czas zapowiada kolejne inicjatywy, którymi chce zainteresować media i lokalnych parlamentarzystów.